Cześć dzieciaki, witam Was ponownie. Dzisiaj przeczytam Wam książeczkę z naszego cyklu o uczuciach. Gucio się smuci, Gucio się boi, Gucio się złości. Są to książeczki z serii właśnie o uczuciach, o pewnym jednorożcu, który nie jest takim zwykłym jednorożcem, jest bardzo wyjątkowy, ale o tym dowiecie się z książeczki.
Mama.
Bogna, chcesz do mnie dołączyć? No to zostań tam. Gucio się złości. Oto Gucio, mały jednorożec, tak jak wszystkie, albo prawie. Czasami Gucio jest wesoły, czasami nie jest wesoły, czasami jest smutny, czasami się boi, czasami wpada w złość. To są uczucia i Gucio zna je wszystkie, tak jak i ty. Gucio ma coś magicznego, ma magiczną grzywę. Kiedy wszystko idzie dobrze, grzywa jest w kolorach tęczy. Jeśli coś nie jest nie w porządku, grzywa zmienia kolor. Ten kolor zależy od uczuć Gucia. Gucio szczęśliwy ma żółtą grzywę. Gucio zazdrosny ma grzywę różową. Gucio zły ma grzywę czerwoną. Gucio winny ma grzywę pomarańczową. Gucio zawstydzony fioletową. Zielony Gucio to jest Gucio wystraszony. Niebieski obrażony. A taki ciemno-niebieski Gucio smutny.
Go.
A jak dzisiaj się czuje Gucio? Bardzo źle. Ach, Gucio się czuje bardzo źle. W jego serduszku jest całkiem czarno i zaraz dowiemy się dlaczego. A jak ty się dzisiaj czujesz? Czujesz się bardzo dobrze? Czujesz się dobrze? Czujesz się nieźle? Nie za dobrze? Źle czy bardzo źle? Jesteś kolorowy jak tęcza? Żółty jak słoneczko? Takie słoneczko za chmurką? Chmurka szara, chmurka, z której pada deszczyk, czy chmurka całkiem czarna, z której błyskawice strzelają?
Nie. Nie.
Jak ty się, Bogna, czujesz? Jak tęcza? Bardzo dobrze?
Ta.
Mhm.
Oj, tak.
Czasem Gucio czuje się tak źle. Na ogół dni mijają mu spokojnie, bez chmur. I w domu, i w przedszkolu Gucia wszystko robi w spokoju. Ale zdarzają się dni, kiedy nic nie dzieje się tak, jak on by chciał. I czasem Gucia to złości. Na przykład postanowił, że pójdzie się pobawić do ogródka, a tu nagle zaczyna padać i Gucio się denerwuje. No ja też się denerwuję, jak pada, a chcę iść do ogródka. Ale musi iść do przedszkola na piechotę, a akurat nie chce mu się maszerować i Gucio się denerwuje. A jeżeli tata nie chce go nieść na rękach, Gucio wpada w złość, jest wtedy cały czerwony. Ma czerwoną grzywę. Kiedy mama woła Gucia do kąpieli, a on akurat nie chce iść do kąpieli, Gucio się denerwuje. Albo gdy trzeba wyjść z wanny, a on chciałby się jeszcze pobawić, wtedy także wpada złość i ma czerwoną grzywę.
Kiedy chce zrobić coś sam, jak duży jednorożec, ale mu to nie wychodzi, Gucio się denerwuje. Czasami nawet tupie i tarza się po podłodze. Czuje straszną złość. O, dzisiaj Bogna była taka zła, jak mama chciała pomóc jej nożyczkami ciąć, a Bogna mówi: nie mama, ja sama. Ogromną złość, jakby w głowie miał wielką czarną chmurę, chmurę pełną błyskawic. Zamiast czekać, aż chmura powoli odpłynie, może byśmy ją przegonili ćwiczeniami oddechowymi. Kiedy czujesz, że przychodzi do ciebie taka chmura złości, również możesz zrobić to ćwiczenie, żeby je przegonić. Ćwiczenia oddechowe, które przeganiają chmurę złości. Gucio zamyka oczy. Wyobraża sobie ogromną chmurę w głowie, wciąga powietrze nosem, nadyma brzuch i opuszcza wzdłuż ciała ręce z zaciśniętymi pięściami. Spróbujemy? Ze mnie cała złość odpływa.
Mama.
Gdy Gucio wstrzymuje oddech, kilka razy podnosi i opuszcza ręce, jakby pompował całą tę złość, żeby ją wcisnąć w chmurę.
Mama.
Super ćwiczenie. Gucio mocno wydmuchuje powietrze buzią. Ręce ma teraz opuszczone, a dłonie otwarte i przegania ogromną chmurę złości.
Ba, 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 ba.
Papa, chmurko złości. Gucio robi tak 3 razy. Trzeba zrobić 3 takie wdechy, żeby przegonić ostatnie małe błyskawice. Teraz Gucio znowu oddycha normalnie. Przegonił chmurę z głowy, może więc zaprosić do niej śliczne słoneczko. Gucio czuje się dużo lepiej. Jest taki spokojny. Odzyskał dobry humor i kolorowe, tęczowe kolory. I jeżeli znowu coś się dzieje nie tak, jak on by chciał, już się tym nie przejmuje, zachowuje spokój. Jeżeli tobie również udało się chmurę zastąpić słoneczkiem, czujesz pewnie odprężenie, spokój i na twoją buzię może wrócić uśmiech. No i co wy na takie ćwiczenie oddechowe spróbujecie w domu? Radzę wam spróbować, bo złość to nie jest fajna rzecz. Pa!
Pa!
Pa!